Na to?
No nie. Ale jak mój tata e, łowił ryby i najpierw im nęcił co godzinę im wrzucał kulkę gliny z jedzeniem, z robakami, z chlebem i z tym, to potem wystarczyło, że tylko rzucił kulkę gliny pustą i one też przychodziły, bo myślały, że to żarcie.
Tak?
No. Ale tu... Serio? Zaczynam mówić tak jak wy. Serio? Jeszcze raz to zrób i będziesz kaskiem tutaj w tym bajorze, w tym bajorze będziesz pływała <laughs> z tymi rybami i zobaczysz, czy one przychodzą do piasku. Naprawdę. Wiktoria,
Daj rękę. Daj rękę.
jeżeli jeszcze raz mi wsypiesz do butów piasek, to będziesz miała piasek tutaj we włosach. W porządku? Wiktoria.
Ale nie wsypuję ci do buta!
A gdzie mi wsypujesz?
Na spodnie.
Wiktoria, opanuj się już.